Liga Europy UEFA. Feyenoord Panathinaikos. Dzisiaj od 18:35 w Polsat Sport Ekstra 1. Liga Europy UEFA. Fenerbahce Stuttgart. Dzisiaj od 18:35 w Polsat Sport Ekstra 2. Liga Europy UEFA. Nottingham Forest Porto. Dzisiaj od 20:50 w Polsat Sport Ekstra 1. Liga Europy UEFA. Roma Viktoria Pilzno. Dzisiaj od 20:50 w Polsat Sport Ekstra 2.